Jeżeli chodzi o Żagań, jest to miasto bohaterów.
Hasło jest wybitnie trafione.
Historia miasta jest bardzo długa. Zapisanych w tej historii jest bardzo wielu znamienitych ludzi.
Zarówno w latach przeszłych, jak i dzisiaj właśnie tacy bohaterowie występują w Żaganiu.
Tradycja i wartości nie zaginęły.
I jest tutaj dużo takich bohaterów właśnie w tym mieście.
Sama nazwa bohater jest to osoba, która jest godna naśladowania. Przez swoje życie, przez swoje poczynania jest wzorem, który można przekazywać, żeby tradycja i wartości nie zaginęły. W Żaganiu mamy wielu bohaterów. Ten okres <laughs> księstwa żagańskiego i księżnej Doroty jest nieprawdopodobny. Ona wszędzie czuła się jak u siebie w domu. Czy to w Paryżu, czy w Londynie, czy w Wiedniu, czy w Pradze. Wszędzie była u siebie, tak jak w Żaganiu. Żagań podczas jej panowania liczył pięćdziesiąt tysięcy osób. Zielona Góra podlegała właśnie pod księstwo żagańskie.
Możemy mówić także o takich bohaterach jak na przykład Johannes Kepler, wybitny matematyk i astronom, który mieszkając tutaj właśnie kilka lat w Żaganiu dokonywał swoich obserwacji i ustanowił różne prawa, które służą naukowcom do dzisiaj.
Mój ulubiony Kepler jest takim pierwszym właśnie Europejczykiem. To był człowiek, który musiał ciągle zmieniać swoje miejsce zamieszkania, przenosić się z rodziną z jednego końca Europy na drugi. Niewiele jest takich miejsc w Europie, w których nie był, w których nie mieszkał, w których nie żył. I to był właśnie pierwszy przykład takiego Europejczyka, jakiego dzisiaj zaczynamy dostrzegać. Nie żył tylko jednym wycinkiem, tylko matematyką, tylko astrologią, tylko astronomią. Taki omnibus jest po prostu bezcenny dla środowiska. Potrafi przynieść wiele rozwiązań, wiele pomysłów, a przede wszystkim wiele rzeczy potrafi doprowadzić do końca.
Dla mnie bohaterem był opat Felbiger, który sprowadził do Żagania pierwszy piorunochron na Śląsku, który e, odkupił, odkupił od miasta część fosy i założył ogrody, ale przede wszystkim zreformował szkolnictwo. To było pierwsze seminarium nauczycielskie. Tutaj z dorobku Felbigera korzystało, korzystało wiele różnych państw, jeżeli chodzi o reformy szkolnictwa. To za jego czasów właśnie <laughs> powstało podnoszenie palców, które jest do dzisiaj przy zgłaszaniu.
Jeżeli chodzi o Żagań, jest to miasto bohaterów, ponieważ wiąże się tutaj dużo historii. Powstał nawet film Czterej Pancerni. Każdy może znaleźć coś tutaj dla siebie. Przede wszystkim dzieci, młodzież powinna korzystać z obiektów, które powstały nowe. Szczególnie tutaj zalecałabym profilaktykę i rehabilitację na basenie, jak i dla dzieci, jak i dla osób starszych.
Moje zdanie to jest takie, że jako bohater, bohaterów, no to jest tutaj dużo takich bohaterów właśnie w tym mieście. W dziewięćdziesiątym dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przy jarmarku Michała, tu właśnie w Żagańskim Pałacu Kultury, biłem rekord Guinnessa. I ten rekord Guinnessa do obecnej chwili jest, został jeszcze niepobity. Mając pięćdziesiąt lat, w swoje urodziny zrobiłem pięćset jeden ton i dwieście pięćdziesiąt kilogramów. I wyjaśnię, na czym to polegało. Rano o czwartej zaczynałem, przez jedenaście godzin i pięćdziesiąt sześć minut miałem sztangę pięćdziesięciokilogramową, wycisnąłem dziesięć tysięcy dwadzieścia pięć razy.
Uważam, że możemy mówić o Żaganiu jako o mieście bohaterów, ponieważ zarówno w latach przeszłych, jak i dzisiaj właśnie tacy bohaterowie występują w Żaganiu. Tak jak kiedyś w czasie drugiej wojny światowej jeńcy obozu Stalag Luft trzy uciekali stumetrowym tunelem, wykazali się ogromnym męstwem i właśnie tym bohaterstwem. Tak również dzisiaj mamy takich bohaterów Którzy może działają na inną skalę, jak na przykład pan Adam Stawczyk, były dyrektor Pałacu Żagańskiego, który właśnie poprzez swój upór, poprzez dążenie do wyremontowania tego pałacu przywrócił mu niejaką świetność.
Myślę, że hasło Żagań Miasto Bohaterów jest dobrym hasłem, które będzie promowało Żagań, które będzie promowało ludzi, którzy działają w Żaganiu, którzy żyli w Żaganiu i którzy to miasto rozwijali. Myślę, że warto by było wspomnieć o stalagu. Dobrze by było wypromować ścieżki wielkiej ucieczki, żeby młodzież się zapoznała, nie tylko zwiedzając obóz, ale i trasy ucieczek tych ludzi, którzy uciekli z tego stalagu.
Z punktu widzenia żołnierza, którym jestem, hasło jest wybitnie trafione, ponieważ łączy historię Żagania, w którym był obóz jeniecki, Stalag Luft trzy, w którym więzieni byli jeńcy wojenni, żołnierze, więc historycznie również i bohaterowie, ale również łączy współczesność, czyli żołnierzy Żagańskiej jedenastej Lubuskiej Dywizji Kawalerii Pancernej, którzy biorą udział w misjach poza granicami kraju, misjach, które nazywamy wojnami.
Żagań ma, powiedzmy, wybitne osoby. No, my nie wiem, czy oni pretendują do miana bohaterów, nie? Ale my są osoby, które dużo zrobiły dla miasta Żagania, dużo zrobiły dla społeczeństwa. Pan Stawczyk, który tym pałacem tutaj odbudowywał i zarządzał. No i mamy grono generałów tutaj też takich dość wybitnych, znanych nie tylko w Polsce, ale poza granicami kraju. No i to są te osoby, które reprezentują Żagań na zewnątrz i robią dość dużo dla społeczeństwa żagańskiego i Żagania.
To bardzo fajne hasło, myślę, będzie hasłem chwytającym i, i możemy zawsze na to hasło spojrzeć z dwóch stron. Raz Żagań jako miasto bohaterów tych z przeszłości, którzy tutaj przez Żagań się przewinęli, którzy tutaj mieszkali, byli w Żaganiu, ale również przez tych bohaterów teraźniejszych, współczesnych oraz tych, którzy dopiero tymi bohaterami będą. A takich na pewno nam tutaj nie brakuje i na pewno będziemy mieli jeszcze sporo w Żaganiu.
Dzięki przeszłości możemy powiedzieć, że Żagań był miastem bohaterów. Tutaj trzeba było nawiązać do słynnej Wielkiej Ucieczki. Moim zdaniem w Żaganiu najciekawszym, najbardziej wartościowym i może mniej znanym obiektem jest tak zwany Duży Kościół wraz z całym zespołem dawnym poklasztornym oraz rzecz bardzo ciekawa, posiadamy jeszcze replikę grobu Chrystusowego z Jerozolimy. Są tylko trzy takie w Europie, jest to warte, warte odwiedzenia i zobaczenia.
W tych obiektach wpisana jest cała historia i praktycznie z każdym obiektem związany jest człowiek. Ludzie, kiedy oglądają zabytki, to traktują to jako stertę kamieni, poukładanych przez człowieka, ale nie ma to większego znaczenia dla nich, dopóki nie są związane te obiekty z konkretnymi ludźmi. I to właśnie ci ludzie nadają duszę tym obiektom i pozwalają, że zainteresowani przyglądają się im, nasłuchują i zaczynają dostrzegać nie tylko piękno, ale i ogromną wartość, jaką ze sobą niesie.
Jeżeli chodzi o znowu o teraźniejszość, to ludzie młodzi, jak na przykład sekcja astronomiczna, młodzi ludzie, którzy właśnie patrząc na tego Keplera, który jest ich bohaterem, wzorując się na nim, dokonują tutaj w Żaganiu obserwacji, chcą, żeby w Żaganiu powstało obserwatorium astronomiczne. To też sportowcy, to są też nasi lokalni bohaterowie.
Moją ideą fix jest uczyć ludzi Żagania, tych właśnie ciekawostek.